Jak zgrabnie ominąć ustawę antykorupcyjną? Olgierd Poniźnik człowiekiem roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Prywatna przychodnia kontra Dolnośląska Kasa Chorych.
Umowę najmu lokalu przy ulicy Szkolnej dwanaście Zarząd Jeleniej Góry wypowiedział Ośrodkowi Konsultacji Informacji Gospodarki Przestrzennej i Budownictwa w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Działający na prawach stowarzyszenia ośrodek do dzisiaj jednak stamtąd się nie wyprowadził. W związku z tym od czterech lat Z G M numer dwa zgodnie z uchwałami miasta nalicza za jego zajmowanie dziesięciokrotną stawkę czynszu. Dzisiaj więc stowarzyszenie reprezentowane przez radnego Jeleniej Góry Wiktora Prystroma jest dłużne miastu ponad trzysta tysięcy złotych.
Wszyscy najemcy, lokatorzy, którzy bezprawnie zajmują lokal, po wszelkich wyrokach sądowych kieruje się sprawę do komornika i komornik dokonuje wyroku, realizacji tego wyroku, także bez względu na to, kto jest najemcą, wszyscy są jednakowo w tym mieście traktowani. Po zakończeniu procedury sądowej, po wyroku sądowym, jeżeli sąd określi do końca, że muszą opuścić, a w tej chwili jest, nie mają tytułu najmu, to będą musieli ten lokal opuścić.
Według Wiktora Prystroma roszczenia Z G M-u wobec stowarzyszenia są bezpodstawne.
Wysuwa do nas bezprawne, nieuzasadnione żądania poprzez Z G M zwielokrotnionej do dziesięciokrotności opłaty czynszu za lokal, w którym nie robimy interesów handlowych i nie bogacimy się, ale działamy non-profit dla społeczeństwa, właśnie tej Jeleniej Góry.
Mimo wielu szczytnych zadań zapisanych w statucie tego stowarzyszenia, tak naprawdę prowadzi ono jednak najzwyklejszą działalność gospodarczą, na przykład w formie giełdy towarowej, w ramach której skupuje się złoto i srebro, a także sprzedaje znicze. Ale to nie wszystko.
Nasze stowarzyszenie założyło około stu pięćdziesięciu instalacji gazowych, zwalczając zadymianie Kotliny Jeleniogórskiej.
Czyli działa jako firma. Komercyjna działalność.
Działa jako firma proekologiczna.
A montażem proekologicznej instalacji gazowej zajmuje się syn Wiktora Prystroma, również radny i przewodniczący Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej Robert Prystrom. Wiktor Prystrom jeszcze w ubiegłym roku był prezesem stowarzyszenia. Jednak od momentu wejścia w życie ustawy antykorupcyjnej zakazującej radnym prowadzenia działalności gospodarczej z wykorzystaniem mienia komunalnego, prezesem stowarzyszenia jest formalnie najmłodszy syn radnego Prystroma, Paweł.
Zaczęło się od filmu który został wyreżyserowany przez
Pomysłodawca Festiwalu Polskich Komedii Filmowych, burmistrz Lubomierza Olgierd Poniżnik został człowiekiem roku dziewięćdziesiątego dziewiątego w plebiscycie przeprowadzonym przez Nowiny Jeleniogórskie.
Ja się nie spodziewałem, bo w sumie była to dla mnie miła niespodzianka, że zostałem wytypowany i, i myślę, że to wynika również z mojej tej pasji i pracy z mikrofonem i tego, co robię na zewnątrz, także poza Lubomierzem, bo trochę znają mnie ludzie na przykład w Węglińcu, spotykają mnie tam na Święcie Grzybów, czy na dożynkach w Bolesławcu, czy na jakimś meczu w Bogatyni na przykład.
Podczas sobotniego balu, na którym to właśnie wybrano człowieka roku, Olgierd Poniżnik, znany z dobrego humoru, i tutaj nie zawiódł tych, którzy na niego głosowali. Pomysł plebiscytu na człowieka roku Nowin Jeleniogórskich zrodził się dziewięć lat temu.
Pomysł był wspólny z kabaretem Paka, który zaproponował nam zrobienie takiej imprezy. Kabaret Paka serwował imprezę, czyli bal, oprawę artystyczną. My jako redakcja zajmowaliśmy się stroną plebiscytową, czyli zbieraliśmy głosy. Jeszcze wówczas nie było głosowania na kuponach.
A wszystko po to, dodaje Andrzej Buda, aby wyróżnić tych, którzy działają nie tyle z korzyścią dla siebie, ile na rzecz innych.
Którzy wyróżniają się w różnych sferach życia społecznego, kulturalnego, gospodarczego i naprawdę, jeżeli by przejrzeć listę wszystkich finalistów, dziewięciu finałów, które jakby dotychczas się odbyły, to jest naprawdę galeria wspaniałych postaci.
Bowiem Górski Kryształ, nagroda główna, trafiła już w ręce takich osób jak Julian Gozdowski, Tadeusz Latoś czy też Kazimierz Pichlak. Sobotni finał plebiscytu stał się okazją do zebrania dość sporej sumy pieniędzy. Ponad dwunastu tysięcy złotych, która to kwota zostanie przekazana na rehabilitację jeleniogórskich dzieci. Pozwaliśmy Jeleniogórski Szpital Wojewódzki do sądu, gdyż jako monopolista na rynku świadczeń medycznych nie liczy się zupełnie z małymi, specjalistycznymi klinikami, twierdzi szef przychodni chirurgicznej Laser Dariusz Kotowicz. A wszystko z powodu niefortunnie skonstruowanej umowy, która przewiduje, że jednostka kierująca pacjenta do specjalisty pośredniczy pomiędzy kasą chorych a jednostką przyjmującą danego pacjenta.
Szpital Wojewódzki w Jeleniej Górze jest tak de facto nadal monopolistą. Większość lekarzy pierwszego kontaktu jest zatrudnionych w szpitalu wojewódzkim. Większość skierowań do nas pacjentów pochodziła ze szpitala wojewódzkiego. I w tym momencie szpital wojewódzki nie wywiązywał się ze swojego obowiązku przekazywania nam pieniędzy z regionalnej kasy chorych za wykonane usługi chirurgiczne.
W Jeleniogórskim oddziale Dolnośląskiej Kasy Chorych dowiedzieliśmy się, że
Staramy się przynajmniej interweniować na zasadzie telefonicznej, informując, że te obowiązki spadają na osobę, która kierowała.
Jednak kasa nie ingeruje już w szczegóły tych odnoszeń między tymi jednostkami. Każdy podmiot jest podmiotem prawnym, zarejestrowanym i on ma prawo dochodzić prawnie swoich środków finansowych.
Mimo iż szpital spłacił już pewną część zaległej kwoty wynoszącej około trzech tysięcy złotych, to przychodnia Laser zrezygnowała z przedłużania umowy z kasą chorych.
Zrezygnowaliśmy ze świadczenia usług na rzecz Dolnośląskiej Kasy Chorych, która, jak się okazało, nie pilnuje swoich pieniędzy i nie jest w stanie zmusić pośrednika do regulowania swoich należności.
Druga i chyba ostateczna rozprawa odbędzie się za dwa tygodnie. Głównym powodem otwarcia naszego centrum budowlanego było ułatwienie zakupów klientom, twierdził dziś podczas uroczystego otwarcia właściciel nowej hurtowni Budowlaniec. Już wkrótce na dziesięciu stoiskach będzie można kupić dosłownie wszystko, co potrzebne do budowy domu. Dodatkowo zatrudnienie znajdzie tam kilkadziesiąt osób.
To są dodatkowe miejsca pracy, a jak miejsca pracy, to i podatki dla miasta.
Wiceprzewodniczący Rady Miasta Andrzej Grochala wyrażał pewien niedosyt.
Chciałoby się, żeby to była produkcja, ale niech już będzie handel z tego tytułu, że jeszcze, jeszcze nie tak dawno te obiekty stały puste zupełnie.
W związku z tym, że w naszym regionie i w całej Polsce wzrasta bezrobocie, tego typu inwestycje są cenne i chciałoby się, aby było ich więcej.
Zbigniew Stępień, mieszkaniec ulicy Krakowskiej w Jeleniej Górze, średnio co cztery pięć miesięcy dokonuje napraw swojego samochodu. Nic dziwnego, skoro codziennie, aby dojechać do domu, musi pokonać blisko trzy kilometry wyboistego traktu, który trudno nazwać drogą, a co dopiero ulicą.
Urywam często y, zawieszenie skrzyni biegów, no bo Fiat akurat nie jest przystosowany do jazdy terenowej, bo tutaj to i terenowy samochód, nie wiem, czy by długo wytrzymał. Po prostu druga rzecz, końcówki kierownicze często idą.
Jedna z recepcjonistek hotelu Sudety przy tak zwanej ulicy Krakowskiej powiedziała nam, iż goście, którzy po raz pierwszy przyjeżdżają do hotelu, od progu narzekają na dojazd do niego. I niestety, podobnie jak pan Zbigniew Stępień, będą narzekali dalej, ponieważ w tegorocznym budżecie radni miejscy po raz kolejny nie przewidzieli na krakowskiej budowy normalnej drogi.
Siostra pożyczyła mi swój. No bo jeden się zepsuje, drugi, póki coś nie naprawię i tak na przemian nimi jeżdżę.
W miniony weekend rozegrano w Karkonoszach kilka konkurencji, między innymi konkurs skoków juniorów młodszych i juniorów na skoczni Orlinek w Karpaczu. Tutaj, co zrozumiałe, brylowali skoczkowie z Podhala. W sobotę, niedzielę, a także dzisiaj na Polanie Jakuszyckiej rozegrano także kilka biegów biatlonowych. Niestety nie jesteśmy w stanie podać Państwu wyników osiąganych w tych zawodach, ponieważ nie sprawdza się, zawodzi polityka informacyjna organizatorów olimpiady. Uruchomili oni stronę internetową, jednak w witrynie, gdzie, gdzie powinny znajdować się wyniki, odnaleźliśmy jedynie osiągnięcia skoczków, o biatlonistach nie ma tam ani słowa.
Próbowaliśmy więc uzyskać wyniki drogą telefoniczną. Tutaj również spotkał nas zawód, ponieważ podany przez organizatorów numer biura prasowego jest niestety ciągle zajęty. Miejmy nadzieję, że do jutra do magazynu sportowego coś się odblokuje.